Learner's Dictionary, Part ninety-five.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Aside. I put my worries aside and enjoyed the moment.
I put my worries aside and enjoyed the moment.
Odsunąłem zmartwienia na bok i cieszyłem się chwilą. Jeszcze raz.
I put my worries aside and enjoyed the moment.
I put my worries aside and enjoyed the moment.
Odsunąłem zmartwienia na bok i cieszyłem się chwilą.
Kolejny przykład.
Aside. I pushed my fears aside and spoke in front of the crowd.
I pushed my fears aside and spoke in front of the crowd.
Odsunęłam swoje obawy na bok i przemówiłam przed tłumem. Jeszcze raz.
I pushed my fears aside and spoke in front of the crowd.
I pushed my fears aside and spoke in front of the crowd.
Odsunęłam swoje obawy na bok i przemówiłam przed tłumem.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, odłożyłem wątpliwości na bok. Jeszcze raz powtórzę zdanie, odłożyłem wątpliwości na bok.
I put my doubts aside. I put my doubts aside.
I put my doubts aside. I put my doubts aside.
Zwróć uwagę na zdanie I put my doubts aside, które jest wyrażone w czasie past simple. Czasownik nieregularny, put, to druga forma czasownika to put. Wszystkie trzy formy tego czasownika są takie same, czyli put, put, put. W ten sam sposób odmieniają się również czasowniki nieregularne, takie jak cut, hit, set, let, bet, hurt, które we wszystkich trzech formach są takie same.